Halo.
Dobry.
Dzień dobry.
Ten motor to jeszcze macie do sprzedania.
Tak.
A wiele wy za niego chcecie? Bo ja na kopalnia do roboty muszę jeździć.
Tak, proszę?
No cześć, i ty ile ta płyta gówno?
Jaka płyta?
No w internecie znalazłem. Nie wiem, czy dobrze dzwonię.
Proszę, no z tablicy?
No.
Tam dwadzieścia złotych było.
Tak drogo? Co cię pojebało, chłopie? Kurwa, jak koło ciebie mieszkam, co ty cię pojebało? Wiesz, wiesz kogo to w ogóle?
Nie.
Twaroż, kurwa. Jak cię łapnę, to cię chuju zabija. Ty ode mnie chcesz, kurwa, dwadzieścia złotych?
A na jaki telefon chciał pan zadzwonić?
Na jaki telefon? Kurwa, sprzedajesz ta płyta czy nie? Ja ci mo...
No nie wiem, chce pan, chce pan kupić czy nie?
Ja ci dam dycha, kurwa, i chuj. I nic więcej, co ty? Posrało cię, kurwa.
Nie, a dwadzieścia, dwadzieścia maksymalnie.
To dam ci dziesięć złotych i chuja do gęby. Chcesz?
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w sprawie tego ogłoszenia o wiertarka.
O co?
O te wiertarki.
Eee, z tego, z tablicy pan dzwoni, tak?
Tak.
Mhm. E, no i co by pan chciał wiedzieć jeszcze więcej?
One są na baterie dziewięciowoltowe.
E, wydaje mi się, tam jest wiertarka e, wystawiona.
Bo ja jest tu w ogródku i mi się jedna wiertarka zepsuła. Ja by do pani przyjechał po jedna kupić. Bo mi tu jeden kret mnie wkurwio i go durś próbuje wyłonacyć.
To chyba jakaś pomyłka, wie pan?
No to nie jest pomyłka, ja wiertarka potrzebuję.
Mm, a skąd pan dzwoni?
Ja z Bytomia.
E, no to wie pan, to my tutaj mamy skład województwo kujawsko-pomorskie, to trochę nie ten.
No ale akurat jestem w waszej okolicy. Bo ja tu na laptopie sprawdził.
Eee,
A ten kret ja go mam w aucie normalnie.
tylko wie pan co, my już mamy dzisiaj zamknięte.
Zamknięte macie.
No, w poniedziałek wtedy zapraszam, nie? Od ósmej.
A kaj, kaj to jest dokładnie, niech pani powie.
To jest Bisno, e, Bisno sto siedemdziesiąt pięć A.
Ale niech, niech pani się napisze na kartce, że ja potrzebuję wiertarka dziewięciowoltowo na kreta.
Proszę pana. Yy, dobra, pan w poniedziałek podjedzie, nie ma problemu, dobra?
No dobra, no nie ma problemu. Ja będę Oplem, ja będę Oplem Tigrą.
No dobra.
Bo muszę temu kretowi wywiercić dziura w głowie.
No dobra, to zapraszam. No, dziękuję, do widzenia.
No, no.
Słucham?
Dobry. Halo?
Tak.
Eee, ten skuter Aprila to jest dali do sprzedania.
To nie jest skuter.
To nie jest skuter, a co to jest? Bo ja po...
To jest taki... Tak?
Co to jest?
To jest taki ścigacz jakby.
Aha, bo wie pan, ja się chciał do klubu zapisać, nie? I ja potrzebuję jakiś motor kupić. I wiele wy byście chcieli za niego.
No, trzy siedemset do negocjacji.
Trzy siedemset. A do się tam przyczepka zamontować do niego.
Nie.
A czemu nie? Bo ja bym chciał dziecko wozić.
To nie.
Kurde. A kaj pan mieszko daleko, to by my się umówili na jakiś dzień. Ja by przyjechał po niego.
Ale gdzie pan mieszka?
Ja mieszkam w Bytomiu, to jest yy, Radzionków.
O, ja. A to jakie to jest e, województwo?
To jest województwo mazurskie.
A ja e, w Podlaskim.
Aha. Bo wie pan, ja do roboty węgiel chcę wozić z roboty. A mnie już od tego rowera, ja na tym rowerze jeżdżę, a mnie już tak plecy bolą. Jezus, Jezus. Ja ostatnio w szpitalu wylądował, wie pan. O. I ja potrzebuję motor na hama.
Proszę.
Dobry.
Dobry.
E, a wy ten motor jeszcze macie do sprzedania?
Macie.
A macie tam przyczepka w tym motorze?
Jaką przyczepkę?
Na kartofle. Nie no, poważnie, bo ja chciał kartofle wozić w tym. Bo ja dziecko tak zawsze woził w przyczepce, nie? A teraz kartofle by woził.
No to pewnie, można i kartofle.
No nie idzie przyczepić tak do M Z, bo ja mam starą M Z w piwnicy.
No to czego, nie? Wszystko przyczepi.
Mhm. No, bo wie pan, ja wągiel z kopalni woża, a woża go na rowerze i mnie już tak plecy bolą z tego. Ja by potrzebował jaki motor, bo sam się chce do klubu zapisać, tak jak mój kolega.
To trzeba w plecaku wozić i z kręgosłup do tyłu pójdzie, nie będzie bolało.
Aha. To tak, dobra. A wiele wy za niego chcecie?
Tam pisało, nie?
To ja wam dom ta M Z z tą przyczepą i z tymi kartoflami.
A na co mi takie coś?
To przyjedźcie, moja baba zrobi e, ten, ja wam za paliwo zapłaca.
Dobra.
Ja wam powiem, kajo mieszko, moja baba zrobi kanapki, gorzoły się napijemy. Ja?
No, dobra, okej.
No, to fajnie. To, to ja na was czekam, ja? Do dziesiątej.
Dobra.
Dobry, kurwa, ile ja mam razy po ta wiertarkę przyjeżdżać?
Halo, do kogo pan mówi?
No do pana. Przecież jestem roz, jestem drugi roz, a pan w chuja lecisz, durś. Kurwa, aż panu dziura w głowie wywierca.
Chyba się pan coś pomylił.
No jak nie, jak on się pomylił? Wywierca ci dziura w głowie, ciulu.
E, do kogo do kogo?
No do ciebie, ty kurwa, pomylińcu.
A do ciebie to do kogo?
No do ciebie, ty kurwa, krecie, bo ja mam krety w ogródku.
E, weź się chłopie zastanów, bo chyba się numer pomylił.
Jak numer pomylił? Ty chuju chcesz sprzedać wiertarka, kurwa, a nie jo.
Tego wiatraka, co ty mi tu pierdolisz?
Co ja pierdola, jak kurwa dzwonię do ciebie trzeci raz i trzeci raz mi się odzywasz, kurwa. Będziesz, ja ci wdupia na mieszkanie, ty kurwa pomylińcu, ty.
Chyba ci się pomyliło coś, facet.
No, ja ci się pomyla, kurwa, ja ci dziura w głowie wywierca, ty kurwa, po mózgu, ty.
E, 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 się zastanów, zastanów się, co mówisz, chłopie, bo się pomylił.
Ja się już, ja się już zastanawiał pół godziny, kurwa, czy zadzwonić, czy nie.
No to się zastanowi, nie?
A ty nie dzwoń do kurwa internetu, ty chuju.
Co?
No, jajco, kurwa. Sprzedajesz ta wiertarka, czy nie? Muszę kreta wykurzyć z ogródka.
Co?
Kreta muszę wykurzyć z ogródka.
No idę, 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 kończę.
Kurwa, idę, idę.